Dzień dobry. Rolnictwo Afryki. Musicie wiedzieć, że w wielu krajach Afryki zatrudnieni w rolnictwie stanowią 70% wszystkich zatrudnionych, czyli rolnictwo jest ważnym źródłem utrzymania większości mieszkańców Afryki. Paradoksalnie Afryka musi importować żywność. Czyli tak, większość ludzi trudni się rolnictwem, ale i tak trzeba kupować żarcie z innych części świata, bo jest go za mało. No to zastanówmy się, dlaczego tak się dzieje. Na ostatniej lekcji mówiliśmy o warunkach Afryki i doskonale wiemy, że kolorowo nie jest. Jeżeli chodzi o długość okresu wegetacyjnego, wiemy, że okres wegetacyjny to czas, kiedy rośliny mogą rosnąć i na niego wpływa głównie temperatura, to wiemy, że temperatury dla roślin są rewelacyjne, bo są wysokie i praktycznie cała Afryka ma całoroczny okres wegetacyjny. Ale drugim bardzo ważnym czynnikiem dla tego, żeby rosły rośliny, jest oczywiście woda. Deszcz. No właśnie, wiemy, że jeżeli chodzi o ilość opadów, to ona jest różna. Na równiku jest ok. Później mamy klimat podrównikowy, czyli porę suchą i deszczową, też może być. Ale to już sprawi, że będziemy mogli uprawiać tylko w porze deszczowej, prawda? Więc już zaczynają się kwiatki. Mało wody, żeby nawadniać pola i to zaczyna być poważnym problemem. Mało wody, czyli częste susze. Dalej, gleby. To też wiemy, że szału nie ma, bo najlepsze gleby, które są, to są gleby cynamonowe, one są na krańcach Afryki, więc to wszystko sprawia, że warunki naturalne do rozwoju rolnictwa nie są sprzyjające, a mimo wszystko ludzie próbują wyprodukować sobie coś do jedzenia. I takie najlepsze warunki do rozwoju rolnictwa są w tej części wschodniej, gdzie jest wyżej, a więc chłodniej, a więc więcej opadów. Musimy jeszcze wiedzieć, że dodatkowym problemem w Afryce są szkodniki, na przykład szarańcza, albo szkodniki, które niestety zostały przywiezione z innych części świata i pojawiają się i zżerają uprawy. No dobra, wiemy, że warunki przyrodnicze słabe. A co z warunkami pozaprzyrodniczymi? Pamiętamy, że warunki pozaprzyrodnicze to własność ziemi, wielkość gospodarstw, nawożenie, mechanizacja itd. I co? Tutaj też najlepiej nie jest. Dlaczego? Problem własności ziemi. Jest wiele sytuacji, gdzie stosunek Własności ziemi jest nieuregulowany, czyli na dobrą sprawę nie wiadomo, do kogo ta ziemia należy. A jeżeli nie wiemy, do kogo ziemia należy i nie możemy udowodnić, że ona jest nasza, to nie dostaniemy jako gospodarz, rolnik kredytu na zakup maszyny, czy na zakup nawozów, czy po prostu nie będziemy w to pole inwestować. Dalej, proszę Państwa, rolnicy generalnie w Afryce są biedni, a jeżeli są biedni, to nie mają pieniędzy na maszyny, czyli maszyny są bardzo prymitywne, z wykorzystaniem zwierząt, jakieś prymitywne narzędzia. Dalej, nie mają pieniędzy na nawozy, nie mają pieniędzy na lepsze odmiany, które dają chociażby większe plony. I to jest kolejny problem. Dalej, czy wiedza rolników jest odpowiednia? Zobaczcie, wiemy, że w krajach wysoko rozwiniętych są uczelnie wyższe rolnicze, a tutaj rolnik nie ma podstawowej bardzo często wiedzy, a jeżeli nie ma tej wiedzy, to nie wie, co zrobić, aby było po prostu lepiej. Dalej, wracam do tych pieniędzy. Jeżeli nie ma pieniędzy, to może nawet wie, że fajnie by było podlać pole. Jak go nie stać na stworzenie systemów nawadniających jego pole i tyle. Kolejny problem to wielkość gospodarstw. Najczęściej są to małe gospodarstwa, które zaopatrują daną rodzinę. Więc rolnik to, co zbierze, to tak naprawdę wystarczy mu na to, aby przeczekać porę suchą, albo nawet i nie, prawda? Więc co tu mówić o sprzedaży, zarabianiu i inwestowaniu dalej. I w tym momencie jesteśmy w takim błędnym kole, ponieważ rolnik nie ma pieniędzy, ma małe pole, więc nie ma zysków ze sprzedaży, więc nie inwestuje. Skoro nie inwestuje, nie zwiększa swoich plonów, więc ma mało i sytuacja się zazębia. Dodatkowo poważnym problemem w Afryce są często konflikty. Pamiętajmy, że ludność afrykańska to jest ludność plemienna i te plemiona bardzo często są ze sobą zwaśnione i problemy polityczne, konflikty plemienne powodują, że kiedy jest czas wojny, ludzie muszą uciekać, a nie uprawiać pole, albo działania wojenne niszczą uprawy, więc to dodatkowo gmatwa sytuację. Jest jeszcze jeden problem. Wiele państw afrykańskich co robi? Wydzierżawia ziemię plantatorom, czyli innym krajom, które przyjeżdżają do Afryki, wybierają sobie najlepsze kąski, czyli najlepsze, najfajniejsze tereny rolnicze, aby tam tworzyć plantacje bawełny, kawy i wiele innych. I teraz co się dzieje? Na tych obszarach, na których ludność rdzenna Afryki, miejscowa, mogłaby uprawiać coś, co zje, chociażby proso czy sorgo, to są uprawiane rośliny, które praktycznie w całości są wywożone do innych krajów. Czyli ja śmiało mogę powiedzieć, że plantacje przyczyniają się do głodu w Afryce.
Bo terenów rolniczych jest mało, a na dodatek duża ich część jest wykorzystywana przez koncerny, przez kapitał jakby międzynarodowy, bądź bogatych mieszkańców Afryki, którzy uprawiają rzeczy, które idą na sprzedaż, a nie służą zaspokojeniu chociażby podstawowych potrzeb, likwidowaniu głodu w Afryce. I na podstawie tego, co powiedziałam, w Afryce możemy wyróżnić dwa typy rolnictwa. Rolnictwo żarowo-odłogowe i rolnictwo plantacyjne. I teraz, rolnictwo żarowo-odłogowe to powiemy, że to jest rolnictwo mieszkańców Afryki. Co to znaczy żarowo-odłogowe? Czyli wyciąć las albo wyciąć sawannę, żeby przygotować teren pod uprawę. Zabrać drewno, wypalić to, co zostanie. I teraz tak, spalamy, czyli mamy popiół. Musimy wiedzieć, że popiół użyźnia. Tak, to jest prawda. Popiół jest nawozem i użyźnia. Tylko jeżeli chodzi o to wypalanie, to jest sytuacja bardzo kontrowersyjna, ponieważ pamiętajmy, że kiedy wypalamy trawy, to spalamy tą trawę i zabijamy cały świat organiczny, który jest w glebie. A pamiętajmy, że świat organiczny, czyli te różne bakterie, grzyby, one co robią? One tworzą nam próchnicę. Jeżeli my to likwidujemy, to my tak naprawdę tą glebę nie dość, że osuszamy, to jeszcze osłabiamy. No ale dobra, wycięliśmy las, wypalili, albo sawannę, wypaliliśmy to, co było, uprawiamy. I teraz uprawiamy rok, drugi, ale bardzo szybko okazuje się, że gleba nam się wyjaławia. Czyli trzeba ją odżywić. Co to znaczy? Żarowo-odłogowe, czyli po kilku latach uprawy to pole zostawia się samopas, czyli odłogiem, aby tam ponownie odrodził się las albo sawanna i w naturalny sposób ta gleba się odrodziła. Tak? I na tym, a my idziemy w inny kawałek, znowu wycinamy, znowu wypalamy i tak w kółko. Tylko, ponieważ domyślamy się, że terenów rolniczych w Afryce jest za mało, to rolnicy zbyt szybko wracają na ten teren, który powinni zostawić odłogiem, a więc on się nie zdąży zregenerować, oni go znowu uprawiają i tak naprawdę degradują na stałe nam ten teren, przyczyniając się na dobrą sprawę do pustynnienia, ale o tym powiemy sobie później. I teraz tak. Jakie możemy powiedzieć plusy i minusy? Plus. Praktycznie nie używa się nawozów, bo po prostu rolników na to nie stać, więc nie chemizujemy, tak? Czyli nie degradujemy chemicznie tego obszaru. Dwa, użyźniamy w sposób naturalny popiołem, ale z drugiej strony zabijamy świat organiczny, który istnieje w glebie. I dalej, trzecia sprawa to minus. Kiedy my wypalamy ten teren, zniszczymy naturalną formację roślinną, czyli lasy czy sawannę, to my odsłaniamy glebę. Narażamy ją na to, że będzie wywiana albo spłukana, czyli my tak naprawdę przyczyniamy się do degradacji gleb. To było pierwsze rolnictwo. Drugie rolnictwo to plantacyjne. Rolnictwo plantacyjne to jest to, które należy tak naprawdę do albo bogatych mieszkańców Afryki, albo do kapitału zagranicznego.
Czyli też bogatych ludzi, ale którzy przyjechali z innych kontynentów, z bogatych krajów i co zrobili? Kupują albo dzierżawią dobre tereny i tam zakładają plantacje. Plantacja to uprawa monokulturowa. Co to znaczy? Na dużym obszarze plantator sadzi jedną roślinę. Monokultura to jest uprawianie jednej rośliny przez wiele lat na danym obszarze. Nic dobrego, bo pamiętajmy, że jeżeli ja cały czas uprawiam jedno i to samo, to ja wyjaławiam glebę. Zobaczcie, my w naszym rolnictwie stosujemy płodozmian. Jeżeli w jednym roku na polu były ziemniaki, to w drugim roku będzie żyto. Każda roślina coś daje, coś zabiera glebie, a więc tak naprawdę krzywdy za dużej nie robimy. Natomiast kiedy ja przez wiele lat uprawiam to samo, to ja tą glebę wyjaławiam. Ale okej, plantacja, uprawa monokulturowa. I teraz plantator, żeby to dobrze rodziło, to tak, kupuje najlepsze odmiany, jest ok. Dalej, stosuje środki ochrony roślin, czyli pestycydy, herbicydy, fungicydy, czyli opryski przeciw, nie wiem, grzybom, przeciw szkodnikom, przeciw chwastom. A więc my chemizujemy ten obszar, czyli go tak naprawdę zatruwamy. Co dalej? Mamy duży nakład finansowy, bo najlepsze odmiany, stosujemy system nawodnień, który jest kosztowny, jakieś maszyny do uprawy. No i potem zatrudniamy sztab ludzi do zbiorów. Zbiory najczęściej są ręczne i dają zatrudnienie miejscowej ludności, co chyba jest jedynym plusem. Znowu, już wiem, że stosujemy chemię, która degraduje. Dalej wycinamy lasy, znowu tak jak i nie pamiętam. Tak jak i w żarowo-odłogowym. Wycinamy jakiś teren, żeby przekształcić go na pole uprawne, a w tym wypadku na plantację, a więc również degradujemy glebę. Ważny minus. Plantacje zabierają tereny do upraw roślin żywieniowych dla ludności tamtejszej, w związku z tym przyczyniają się do zwiększenia problemu głodu. No dobra, ale co my w tej Afryce uprawiamy? Pamiętajcie, że w Afryce dominuje uprawa roślin. I teraz co się uprawia? Proso i sorgo jest to zboże, które jest odporne na suszę, więc jest bardzo popularnym zbożem. Dalej kukurydza. Natomiast w obszarach Afryki Północnej czy Południowo-Wschodniej, czyli czy w krajach arabskich, czy na Południowym Wschodzie, uprawia się pszenicę. Pszenica jest wysokoenergetyczna, wysokobiałkowa, bardzo ważnym zbożem na świecie, więc wszędzie, gdzie się da, gdzie są na tyle dobre warunki, bo ona jest bardzo wymagająca, ona jest taką szlachcianką, ta pszenica, to po prostu tam, gdzie się da, to rolnicy uprawiać ją będą. W Senegalu natomiast uprawia się również ryż. Nie zapominajmy o przyprawach, które pochodzą z Afryki, no ale również tam, gdzie się da, czyli w rejonie międzyzwrotnikowym będziemy uprawiać bataty czy maniok, czyli będą to bulwy, które przypominają naszego ziemniaka. No i bardzo ważnym źródłem jedzenia w Afryce są owoce. Jeżeli chodzi o hodowlę, To jakie zwierzęta hodują mieszkańcy Afryki? No na tych bogatszych łąkach będą hodować krowy. Również hodują owce, a na tych bardzo biednych, ubogich to będzie hodowana koza. Mniej jest drobiu i uwaga, wieprzowiny, czyli świnek. Duża część mieszkańców Afryki to jednak muzułmanie i chociażby z tego powodu. Natomiast hodują też mieszkańcy Afryki wielbłądy. No, wielbłąd zwierzę, które rzeczywiście w tym klimacie całkiem dobrze sobie radzi. Bardzo ciekawym rejonem afrykańskim, jeżeli chodzi o rolnictwo, jest Sahel. Sahel jest to obszar na południe od Sahary. Mniej więcej ten obszar, który Wam teraz pokazuję na mapie. I czym on się charakteryzuje? Jest to już bardzo blisko Sahary, czyli jest to klimat podrównikowy, ale podrównikowy suchy. Czyli mówiąc inaczej, jest to obszar, gdzie mamy sawannę, ale suchą, czyli sawannę, na której pora deszczowa jest bardzo krótka. Czyli mówiąc inaczej, temperatury przez cały rok bardzo wysokie, a pora deszczowa to niewielka ilość opadów, dosłownie 2-3 miesiące w ciągu roku. A więc sawanna nie będzie piękna, zielona i bogata, ale będzie sawanna uboga z pojedynczymi kępami traw i rzadko rosnącymi drzewami. I teraz domyślamy się, że ludność, która tam mieszka, ma po prostu przekichane, bo mają bardzo mało terenów rolniczych. I najczęściej ludzie, którzy tam mieszkali, byli to nomadowie, czyli mówiąc inaczej koczownicy. Mieli stada zwierząt, którymi wędrowali za porą deszczową. Jak była pora deszczowa, to łąki stawały się zielone, więc wykarmiali zwierzęta, wypasali zwierzęta. Kiedy pora sucha się pojawiała, szli za deszczem, przemieszczali się i rytm życia generowała wędrówka słońca, a co za tym idzie przemieszczające się opady. Ale my musimy wiedzieć, że do Afryki dotarła pomoc międzynarodowa, szczepionki i tak dalej. I wiemy dobrze, że kiedy poprawia się długość życia, poprawia się walka ze śmiertelnością wśród niemowląt, to znaczy, że wzrasta liczba ludności mieszkańców. I rzeczywiście, pamiętajcie, w krajach najbiedniejszych najbardziej rośnie liczba mieszkańców i w Afryce bardzo szybko rośnie liczba mieszkańców. Jeżeli na Sahelu również, biedny, biedny rejon, jeżeli na Sahelu rośnie gwałtownie liczba mieszkańców, to uwaga, stad zwierząt trzeba więcej. Dlaczego? One muszą być większe, bo więcej ludzi trzeba wykarmić. I się okazało, że nie jesteśmy w stanie wyrobić tylko na tych zwierzątkach, więc ludzie na tym terenie zaczęli osiadać i próbować uprawiać rośliny. No jakie rośliny można uprawiać? Te, które są odporne na suszę w tym terenie, a więc proso i sorgo.
Ale uwaga, jeżeli oprócz wypasu zwierząt nagle zaczynamy uprawiać ziemię i uprawiać to proso i sorgo, to domyślamy się, że kopiemy studnie, czerpiemy wodę z jeziora, tak, do nawadniania pól, a więc pobór tych wód jest jeszcze bardziej intensywny, poziom wód gruntowych w związku z tym opada, a więc my na dobrą sprawę przyczyniamy się do tego, że ten teren jeszcze bardziej degradujemy, bo wypasając zwierzęta przesadnie, one wyjadają tą trawę, która nie jest w stanie się odrodzić. Wycinając te tereny, zamieniając je w pola uprawne, likwidujemy naturalną roślinność. I w konsekwencji musimy wiedzieć, że my doprowadzamy do sytuacji, która nazywa się pustynnieniem Sahelu, ponieważ my de facto doprowadzamy, że wody jest tam coraz mniej, to ten teren tak naprawdę zamienia się w pustynię i niestety Sahara na południe nam po prostu się rozszerza. Jak już wiemy, to rolnictwo w Afryce najlepsze nie jest. Natomiast musicie wiedzieć, że eksperci uważają, że Afryka mogłaby być spichlerzem świata. Spójrzcie, całoroczny okres wegetacji. Jeżeli byśmy do tego dali nawadnianie, to tak, jesteśmy w stanie w obecnych czasach radzić sobie z deficytami natury, czyli jesteśmy w stanie odpowiednio przygotować pola, odpowiednio nawozić gleby, odpowiednio je nawadniać. Temperaturę mamy, nie musimy jej tworzyć. Temperaturę mamy, możemy nawadniać kropelkowo chociażby, żeby woda nie wyparowała, odpowiednio nawozić i mamy takie plony. Tylko kto ma w to zainwestować, jak kraje, które są w Afryce, do najbogatszych rzeczywiście nie należą. Zostawiam Was z tym pytaniem i myślą, jak sprawić, żeby świat był lepszy, żeby ludzi głodujących było mniej. I do zobaczenia na następnej lekcji. Pozdrawiam serdecznie.